Numer cztery. Ten piekarnik do zabudowy Smeg jest idealny dla tych, którzy chcą wysokiej jakości produktu o doskonałej wydajności. Pojemność stu piętnastu litrów i klasa energetyczna A plus gwarantują optymalną wydajność energetyczną i bezkompromisowe doznania kulinarne. Dzięki technologii termoobiegu, maksymalna temperatura dwieście osiemdziesiąt stopni Celsjusza może być osiągnięta równomiernie, zapewniając doskonałe gotowanie za każdym razem. Ponadto dwadzieścia automatycznych programów pozwala wybrać najbardziej odpowiedni tryb gotowania dla każdego rodzaju żywności, a sterowanie elektroniczne zapewnia jednolitą temperaturę. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Ten piekarnik do zabudowy Smeg ma nowoczesny i elegancki design, który idealnie pasuje do każdej kuchni. Pojemność siedemdziesięciu litrów w połączeniu z klasą energetyczną A sprawia, że jest to produkt wydajny i ekonomiczny. Wydajność gotowania jest doskonała dzięki systemowi wentylacji, który zapewnia równomierne rozprowadzanie ciepła, oraz dwóm lampom halogenowym, które pozwalają monitorować gotowane potrawy. Ponadto funkcja Eko pozwala oszczędzać energię, a wyjmowana wewnętrzna szyba ułatwia czyszczenie. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer dwa. Ten piekarnik do zabudowy Smeg jest idealny dla osób poszukujących wysokiej jakości, wydajnego urządzenia. Dzięki klasie energetycznej A i pojemności sześćdziesięciu ośmiu litrów oferuje szeroką gamę programów gotowania, w tym gotowanie na parze i grillowanie. Dzięki elektronicznemu sterowaniu temperatura wewnętrzna zawsze pozostaje jednolita, zapewniając doskonałe gotowanie. Ponadto piekarnik jest wyposażony w katalityczny system samoczyszczenia, co ułatwia utrzymanie go w czystości. Dzięki funkcji zaprogramowanego startu można zaplanować posiłek z wyprzedzeniem i przygotować go w wybranym czasie. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer jeden. Ten piekarnik do zabudowy Smeg to idealne rozwiązanie dla osób poszukujących urządzenia łączącego funkcjonalność i design. Jego wnętrze i drzwi są łatwe do czyszczenia, również dzięki obecności wyjmowanej szyby wewnętrznej. Dzięki pojemności siedemdziesięciu litrów i dwóm lampom halogenowym piekarnik ten jest idealny do wszystkich rodzajów gotowania, od grilla po cykl wentylatora. Ponadto, dzięki funkcji Eko, można osiągnąć znaczne oszczędności energii. Arkusz danych technicznych jest kompletny i zawiera wszystkie szczegóły niezbędne do dokonania świadomego wyboru. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu.